In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Boleści Matki Najświętszej to jest to, co jest najokropniejsze z jednej strony, najgłębsze z jednej strony i najbardziej zbawienne dla nas, dla rozważania. Szczególnie jeśli przechodzimy do tej słynnej piątej boleści, która jest po prostu rozważaniem ukrzyżowanego Kalwarii. Jezus Chrystus ukrzyżowany i Matka Najświętsza stała pod krzyżem Jezusa. My musimy bardzo wyraźnie właściwie podkreślić, że tylko wtedy, jeśli przychodzimy z Matką Najświętszą do stóp krzyża, jeśli z jej oczami rozważamy mękę Chrystusa, a zwłaszcza Jego śmierć, wcześniej Jego ostatnie słowa wypowiedziane na krzyżu, Jego rany, Jego krew, tylko wtedy zaczynamy być chrześcijanami. Zaczynamy być prawdziwie katolikami. Tutaj realizuje się jeszcze bardziej niż kiedykolwiek to słowo przez Maryję do Jezusa. Przez Maryję możemy iść do Jezusa w każdej chwili, ale przez Maryję możemy dopiero rozumieć Chrystusa. To dotyczy całego Jego życia, dotyczy cała Jego nauka, ale dotyczy przede wszystkim godziny, dla której przyszedł na ten świat, aby zbawić rodzaj ludzki. Matka Najświętsza została powołana, aby stała pod krzyżem. I znaczenie tej tajemnicy oto właściwie treść tej piątej boleści. Przede wszystkim musimy tutaj od razu zauważać heroizm Matki Najświętszej, która szła z Chrystusem od początku do końca. Nie wiemy bardzo dużo, albo nawet czasem niczego wiemy właściwie od życia Maryi w czasie pobytu Chrystusa na ziemi. Ponieważ po prostu ona była w ukryciu, bo tak chciała.
Ale w momencie najważniejszych wydarzeń, od początku, na początku, a na szczycie ona jest. I ona jest w centrum. Razem z Chrystusem stoi pod krzyżem. Razem z Chrystusem stoi na Kalwarii i tam wykonuje to wielkie dzieło, które otrzymała od Pana Boga. Matka Najświętsza. I teraz, abyśmy trochę zrozumieli, trochę rozważali, rozumieć nie możemy, aby trochę wchodzili w tą tajemnicę tej piątej boleści, idźmy z Matką Najświętszą do stóp krzyża. Co Maryja widzi? Ona widzi swego Syna. Postaramy się być jak Maria Magdalena, jak święta Niewiasta albo jak święty Jan obok niej, patrzeć na nią. Co się dzieje w niej? Gdzie jej oczy są? Jaki właściwy wyraz jej twarzy jest? Oczywiście wiemy tylko boleść. Tutaj mamy przed sobą królową wszystkich męczenników. Boleść ponad wszystkimi cierpieniami, które istnieją w historii świata. To wszystko razem wzięte nie ma wartości jednej chwili tej boleści, której Matka Najświętsza teraz tu wytrzyma. I przede wszystkim widzimy, jak ona patrzy na Niego. Ona patrzy na Niego. Ona widzi, jak żołnierze właściwie najpierw tymi gwoździami właściwie umocują Chrystusa na krzyżu. Potem ten krzyż jest powieszony. Wszystko widzi w detalu, jak nikt tego nie widzi. Bo ona nie widzi tylko oczyma ciała, ale też oczyma serca. Ona wie, co się dzieje. Bardziej niż ktokolwiek na świecie, co się dzieje w sercu Jezusa. Co się dzieje, ile cierpień są tam właściwie ukryte. Tak, stała. Stała. I przede wszystkim, czy stała. Każda matka by omdlała tysiące razy, umarła. A ona umiera tysiące śmierci i jednak staje. Ojcowie Kościoła mówią, to był cud, ten wielki cud, który Pan Bóg dokonał, aby ona umierając tysiące razy nie umarła. Takie są nawet słowa świętego Bernarda. I tak możemy wyobrażać sobie, jak ona jest po prostu związana z Chrystusem. Chrystus wisi na krzyżu i możemy z wielkim ojcem Guillermo powiedzieć, ona wisi na Jezusie. Matka Najświętsza jest ukrzyżowana duchowo. Tak ukrzyżowana, ponieważ Jezus Chrystus pociąga ją ze sobą do tego stopnia, że Jego cierpienia to jej cierpienia. To, co, jak święty Augustyn mówi, że On wytrzymuje w ciele, ona wszystko przeżywa i wytrzymuje i cierpi w jej duszy. Taka jest boleść Matki Najświętsza.
I ona ani chwili nie odwraca swój wzrok od Niego. Patrzy na Niego, kontempluje Go. To jest spojrzenie, które przenika wszystko, które sięga aż do głębi serca Chrystusa, bo Chrystus otwiera jej swe serce. Ale to spojrzenie to jest miłością. Nie ma tutaj nic niż miłość. Miłość. Ta miłość Boga ponad wszystkim, która jest gotowa do wszystkiego, do ostatnich możliwych po prostu cierpień, co jakieś stworzenie tylko właściwie może cierpieć. Tutaj jest nieustanny fiat, który musi powtarzać w każdej chwili, bo nie jest tak ciężki. Pan Bóg wymaga od niej absolutnie nadludzkie właściwie cierpienia i ona mówi fiat. Nie mówi ustami, ale jej sercem. Każde bicie jej serca, jej bolesnego serca jest kolejnym niech mi się stanie. Ja przyjmuję to, ja przyjmuję to. Mimo tego, że tak niesamowicie tu cierpię. I wszyscy mistrzowie duchowego życia, wszyscy święci podziwiają ten ogrom cierpień Matki Bożej, porównując czasem sposób cierpieniami dobrej matki, która widzi swego syna cierpiącego, umierającego, niesłusznie, po prostu niesprawiedliwie umierającego, katowanego. To wszystko są dalekie echa tego wszystkiego, co Matka Najświętsza tutaj wytrzymuje. Pamiętamy, Matka Najświętsza przeżywa w swoim sercu wszystkie te cierpienia fizyczne Chrystusa. Te okropności, te gwoździe, które przenikają Jego ręce i nogi, te wszystkie właściwie każde ciernie, które przebija niejako Jego głowę. I dobrze w Fatimie jest tam napisane, że te same ciernie przebijają w tym samym momencie jej serce, te ciernie. I potem właściwie ten ciężar jak własnego ciała, które wisi, czy tak powiem, na gwoździach, i Pan Jezus Chrystus, aby oddychać, musi po prostu robić nadludzki wysiłek, aby wnosić swoje własne ciało nad gwoźdźmi, które to trzymują. Ile cierpień i ta krew leczy, ta krew wylana ze wszystkich już prawie niezliczonych ran. Całe ciało Chrystusa jest jedną wielką raną. I Maria to patrzy na to, widzi to. Każda inna, bo inna osoba musi odwrócić swój wzrok od tego wszystkiego. Ona patrzy. Jaka to boleść, jaka to boleść. I z tego powodu musimy zdać sobie sprawę, że tutaj, jeśli Matka Najświętsza przeżywała te wszystkie cierpienia swojej duszy, to ona stała się rzeczywiście królową męczenników. I wszyscy święci są zgodni, ale wszyscy doktorzy, aby podkreślić, weź cierpienia wszystkich ludzi razem wzięte, wszystkie męczeństwa wszystkich męczenników razem wzięte, to nie Dorównuje z jedną minutą, z jedną chwilą, z jedną sekundą tych cierpień, które właściwie odbywały się w sercu Maryi. I dlatego jest to bolesne serce. Proszę też zauważać, że Matka Najświętsza stała pod krzyżem. Stała pod krzyżem, mimo chce po prostu właściwie powiedzieć jej postawa. Można po prostu właściwie powiedzieć, nie, nie, ja nie mogłem. Mogłaby uciekać. Omdlenie, jak protestanci chętnie po prostu pokazują, to jest normalnym po prostu właściwie wynikiem takiego bólu. Nie, ona nie omdleła, ona nie straciła przytomność, a także stała, mówi po prostu jej zachowanie. Tu nie ma żadnego buntu, tu nie ma żadnego niezadowolenia, tu nie ma żadnej rewolty. Tutaj jest tylko i wyłącznie zgoda, tylko i wyłącznie cierpienie i zgoda z wolą Bożą. Czy ona, która tyle, tyle, tyle teraz płacze, czy będzie ona teraz krzyczeć? Nawet tego nie będzie. Czy będzie wyć, jak po prostu normalnie kobiety po prostu wyrażają swój nadmierny ból przez właściwie ogromne krzyki? Ani jeden. Czy ona straci nadzieję? Czy będzie po prostu rozpaczy mieć? Nie. Wszystko nie. Ona stała pod krzyżem. I to stabat juxta crucem Jesu Mater. Tu jest właściwie klucz, aby na zewnątrz widzieć, kim Matka Najświętsza była pod krzyżem. Na zewnątrz widzieć, że ona tutaj ma wykonać swoje zadanie, o którym będzie mowa w kolejnym właściwie rozważaniu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.